Witajcie, dzisiaj przygotowuję dla Was bardzo dobry i błyskawiczny obiad, czyli makaron z twarożkiem. Uwielbiają go dzieciaki i Wam na pewno również zasmakuje. Zaczynamy od ugotowania makaronu, najlepiej pełnoziarnistego. Ja to przygotowuję z trzech garści makaronu dla dwóch osób. Do tego kroję banana w kosteczkę, przekładam go do miseczki, skrapiam cytryną, aby nie zbrązował, żeby było wszystko bardziej apetyczne. Do ugotowanego makaronu przekładam dwieście gram serka wiejskiego. Oczywiście jeżeli chcecie użyć go więcej, to dostosujcie to do własnej porcji, nam wystarczył jeden. No do tego oczywiście banan wskakuje, a także doprawiam to dwiema łyżeczkami cukru. Mieszam dokładnie i tak naprawdę jest już nasz obiad gotowy, błyskawiczny, smaczny i do tego możemy przemycić dziecku i banana, i twarożek. A jak mamy makaron pełnoziarnisty, no to i tak jest super. Ja polecam, jest naprawdę bardzo dobre, a po więcej przepisów zapraszamy na w w w kropka jedzonko o blogspot kropka com. Życzymy smacznego, pa pa!